Cześć widzowie, z tej strony Lisu. Po kilku dniach spędzonych w Toskanii, e, naładowane baterie słoneczne, e, co każdemu polecam, zwłaszcza w takim okresie jak teraz, gdzie robi się już w Polsce szarówa. E, kolejny mecz przed nami, dzisiaj przeciwnikiem Przemsza Okradzionów, drużyna, która e, bardzo się powzmacniała, która widać, że będzie chciała walczyć o najwyższe cele i widać to w tabeli, że tam się tak spłaszczyło, że bardzo blisko te wszystkie czołowe drużyny są. No i wiecie, jeden mecz może gdzieś tam zaważyć. E, Dla nas to było tyle istotne, że wygrana w tym meczu dawałaby nam oddech, moglibyśmy trochę odskoczyć. No i w ogóle teraz ten terminarz będzie tak wyglądał, że będziemy grać z tymi drużynami z czuba tabeli, więc bardzo, bardzo ważny czas dla nas. Ja się w sumie trochę jarałem, że w końcu możemy no takie prawdziwe sprawdziany poprzeżywać dzisiaj, więc za chwilę zobaczycie, jak nam poszło. Ja w ogóle w tym meczu nie wyszedłem w pierwszym składzie, no ale E, przypominam jeszcze, że z kodem LISU macie zniżkę w R gol kropka com, jeżeli jakiś sprzęcik na jesień, ortalionik, coś ten tego e, dla widza się przyda, to oczywiście zachęcam e, do korzystania z kodu i zapraszam Was do oglądania pierwszej połowy. I powiem Wam, że było widać, że ten mecz jest o takie przysłowiowe sześć punktów, bo e, no obie ekipy bardzo zachowawczo, bardzo spokojnie podeszły do tego, dużo było takiej pracy w defensywie. No, dla widza na pewno nie najlepsze spotkanie, ale mm, z punktu piłkarskiego takiego to było dużo tego zaangażowania, takiej walki, no żadna z ekip nie odpuszczała, no ale przez to było mało tych sytuacji. No i trochę my utrzymywaliśmy piłkę, trochę przeciwnicy utrzymywali i nic takiego klarownego się z tego nie działo. Przeciwnicy widać było, że obie ekipy się szanowały i czekały gdzieś tam na błąd może, na, na jakiś wylewik e, i bardzo spokojnie tu było podchodzone. No tutaj próba przegrania piłki do Błażeja, e, Nowy do tego dopada, e, obkręca się, wycofuje to do Nawriego, Nawri próbuje to nastrzelić, obija tylko obrońcę, no i to były tego typu próby, nie? E, przeciwnicy byli na tyle dobrze zorganizowani, że nie było nic tego większego. Tutaj wrzut z autu przeciwników, przyjmuje sobie to fajnie, napastnik dochodzi, oddaje strzał po rękach Maćka, po poprzeczce, e, przeciwnicy mają rzut rożny, no i to był moment, gdzie mieliśmy trochę kłopotów, bo przeciwnicy tych rożnych mieli bardzo dużo, no ale radziliśmy sobie z tym całkiem nieźle, pomimo tego, że przeciwnicy tam ekipa po metr osiemdziesiąt, metr dziewięćdziesiąt, niektórzy zawodnicy. Tutaj nasz rzut rożny też próbowaliśmy zagrozić, było blisko, bardzo dobrze wrzucona ta piłka. Natomiast tak jak mówię, fizycznie przeciwnicy dobrze wyglądali, jeszcze próba dobicia wrzutki, spada piłka pod nogi Kamilowi, ten oddaje strzał, no i piłka przychodzi obok lewego słupka. No i chwilę później znowu seria rzutów rożnych przeciwników. E, więc byliśmy w takich lekkich opałach, bo te rzuty rożne bili bardzo dobrze. E, wszystkie by, były bite no gdzieś tam w światło bramki, takie były mocne te. Tutaj próba jeszcze dobicia, mieliśmy kupę szczęścia. E, no i chyba za szóstym razem e, kolejny rzut rożny, kolejny rzut rożny. E, tutaj piłka przechodzi, jeszcze to wybijamy, gramy dalej. E, tym razem my z rzutu wolnego.
E, dośrodkowanie w pole karne, Nowy oddaje strzał, ale tak tyłem głowy, plecami, e, więc nic z tego. Jeszcze wrzutka z e, rzutu z autu, Nawri do tego dopada, oddaje strzał, jeszcze próbuje dobić, ale kopnął przeciwnika. E, no żółta karteczka tutaj e, e, dla niego. E, no i gramy dalej. Przeciwnicy zmieniają stronę, tutaj fajnie to było przyspieszone. No i musimy wracać, wpada skrzydłowy w pole karne, ale w porę Szymon tutaj zdążył zasekurować, zablokować ten strzał. No i znowu rzut rożny, coś co bardzo lubimy, leci dośrodkowanie w pole karne, piłka kozuje, dobija to napastnik, no i nie wiem jak do tego doszło, że ona skozłowała w piątce, ale e, czy obrońcy, czy bramkarz mogli się na pewno lepiej zachować, no i jak było tyle tych rzutów rożnych, to szansa na stratę bramki była bardzo duża i tutaj była szansa na szybką odpowiedź, bramkarz minął się z piłką, ale nikt z nas nie dołożył tam nogi. No i gramy dalej, przeciwnicy idą z kontratakiem, wpada tam skrzydłowy, oddaje strzał i piłka obok słupka. E, Maciek to sparował, no i ratuje nas przed utratą bramki. Chwilę później Nawri z lajkonika, z prostego, ale niestety nie w światło. E, I jeszcze jedna akcja z naszej strony. Kamil wprowadza piłkę, zagrywa do Papy, Papa postawił do Nawriego, Nawri na wbiegającego Błażeja, obciął się tam obrońca, na Błażej wpada w pole karne i lubikiem bramkarza na jeden do jednego tuż przed gwizdkiem do, na zejście do szatni. Mamy jeden do jednego. Pierwsza połowa to takie typowe szachy, jak to się mówi, szukanie gdzieś tam okazji, obie drużyny bardzo zachowawczo, bardzo mocno w defensywie praca, więc tych sytuacji było to tyle, co kot napłakał, to i tak dobrze, że dwie bramki wpadły, natomiast, natomiast no co, ja poszedłem się grzać, no liczyłem, że też w drugiej połowie trochę się otworzy ten mecz, no bo wiadomo, trochę inaczej z siłami, trochę już można poznać, jak się który zawodnik zachowuje i trochę można łatwiej to przewidywać. Więc zobaczcie, jak poszło w drugiej połowie, ja od razu powszedłem. No i paradoksalnie, jak się okazało, nie różniła się dużo ta połowa. Przede wszystkim zaczęła się no od tego, że my byliśmy przy piłce, Szymon wprowadza, byłem do gry, ale tutaj zagrywa do Nawriego, wyprzedza go przeciwnik, no i Nawri pociąga gościa. No i niestety, niestety, tak jak się domyślacie, dostaje drugą żółtą kartkę i czerwoną w chyba pięćdziesiątej minucie, więc całą drugą połowę graliśmy w niedowadze, no i przeciwnicy przy piłce. Zagrana piłka do linii końcowej, tam dośrodkowuje przeciwnik, dopada do tego napastnik bez krycia, no i od razu dostajemy gonga na dwa do jednego. No i jak domyślacie się, jak ta druga połowa wyglądała, no mieliśmy jeszcze rzut rożny, mogliśmy odpowiedzieć, tutaj Ziółko oddaje strzał, ale niecelnie. Natomiast były to dla nas ciężary, no cały czas graliśmy, cały czas nam brakowało jednego człowieka, więc ciężej było przesuwać, doskakiwać. Tutaj znowu piłka zagrana napastnika, który nawija jednego z naszych obrońców, podprowadza pod linię końcową, oddaje strzał i Ziółko próbując zablokować, no wali samobuja na trzy do jednego.
E, pomimo, że przeciwnicy nas nie cisnęli jakoś, to nie było tak, że zamknęliśmy się w polu karnym, bo nawet był wyrównany ten mecz, no to mimo wszystko tutaj jeszcze próba zagrania przeciwników, ale e, napastnik był na spalonym. E, natomiast było nam ciężko kreować, ciężko nam było pracować tak mocno i w defensywie, i w ataku, bo albo nas brakowało z tyłu, albo nas brakowało z przodu. E, I no i taki był też chaos w tym środku pola, więc tych sytuacji nie było praktycznie to, co przeciwnicy mieli, to wykorzystali. Tutaj jeszcze jedna nasza okazja. Ziółko wszedł do środka, zagrał do Błażeja, trochę do tyłu, ale Błażej wchodzi w pojedynek, zabiera mu piłkę, pomocnik jeszcze zdążył się pozbierać, wyprowadza to, zagrywa do napadziora, no i musimy wracać bardzo mocno. Tutaj widzicie, ja próbuję jeszcze zjechać do tego, żeby tutaj uratować sytuację. Zagrana piłka do skrzydłowego, który oddaje strzał, no i na nic był ten mój powrót, bo dostajemy bramkę na cztery do jednego. No i co? I tak naprawdę tak się kończy ten mecz. Nie będę tutaj e, pokazywał, bo nie było tych sytuacji bardzo dużo w tej drugiej połowie. Tak naprawdę, tak jak mówię, te, te sytuacje, które przeciwnicy mieli, to e, wykorzystali. Była jeszcze poprzeczka, którą, która się nie nagrała niestety, ale no było, było to ciężkie. No ciężko tutaj, o ile ta pierwsza połowa była w miarę wyrównana, takie właśnie szachowanie, tak ta kartka nam trochę ustawiła mecz. No i też co, pokazała, w jakim miejscu jesteśmy, bo myślę, że takie mecze to jest po prostu sprawdzian, czy to w kontekście piłkarskim, czy przygotowania, bo czasami trzeba dać z płuca trochę więcej, czy też w sferze tej mentalnej, żeby właśnie w trudnej chwili spróbować sobie poradzić z tym. My tego dnia no nie dojechaliśmy, uważam, że w ogóle nie zagraliśmy na miarę. Pomijając, że graliśmy w dziesiątkę, to w ogóle nie graliśmy na miarę swoich umiejętności, chyba nikt. Nie, nie było chociaż jednego człowieka, który by nas próbował ciągnąć e, na plecach swoich, e, więc niestety mecz oddany bardzo łatwo, bardzo łatwo i no i wiadomo, tutaj ta czerwona kartka w ogóle zabrała nadzieję, ale musimy od siebie wymagać więcej, jeżeli chcemy walczyć o te e, górne tabele, e, więc zobaczymy, bo w najbliższych tygodniach znowu nas czekają spotkania e, z drużynami też z góry, więc to będą takie sprawdziany, szansa na rekompensatę jakąś po tym meczu i miejmy nadzieję, że to był wypadek przy pracy. Do zobaczenia, widzowie. Cześć.